Wszystkie postacie i wydarzenia w tym programie są fikcyjne i mają na celu jedynie rozbawić widzów. Jakiekolwiek podobieństwo do rzeczywistych osób, miejsc lub wydarzeń jest całkowicie przypadkowe. Program zawiera elementy satyryczne oraz humorystyczne i może być nieodpowiedni dla niektórych widzów. Zalecana ostrożność.
Rzetelna TV, studio nagród w mieście WWA.
Olimpiada w Polsce. Tusk ogłasza nabór na olimpiadę. Czas pomścić naszych sportowców za klęskę w Paryżu. Nowa generacja sportowców nowej ery ma pokazać, że Polacy nie gęsi. Swoich transbokserów mają.
Bo tak jest.
Marcin Naj... Czy już Maria Najmanowa? Zapraszam!
Jest z nami zasłużony sportowiec, legenda. Marcin Na... ale już nie Marcin Na... O co chodzi?
A o co ma chodzić? Przecież to proste. Pojadę. Naje kilka chińskich bab i 4 koła emerytury wpadną. A jak zaczną robić testy na chrom Y, to powiem, że chciano mnie zgwałcić. A że penisa mam małego w sumie, w stanie zaniku, to powinno to przejść.
Komentarz prosto z Ameryki. Milena Milfińska, dawaj Milena.
Łączymy się z Mike'iem Tysonem, to znaczy Majką Tyson. Hej Majka, słyszymy się?
Jest, słyszymy się. Hello Poland.
Podobno zamierzasz wystartować na olimpiadzie w Polsce.
No a jak? Chiński bokser może? Algierski bokser może? To i Ameryka nie może być gorsza.
Kilka słów dla polskich fanów.
Pozdrawiam Andrew Gołotę. Andrew, znalazłeś już swoje jaja?
A w studio, na żywo, Marianna Schraj... Dawniej Gracjan Rostocki. Marianna, czy też zamierzasz walczyć na olimpiadzie?
Tak, ale nie boks. Wystąpię w zapasach w kisielu, bez stanika. Zapłacone, zrobione, jeszcze nie wybuchły, można używać.
Czy w dmuchaniu balonów dupą lub ustami też?
A niestety, poziom testosteronu w moich ustach jest na poziomie jąder byka amerykańskiego. Dyskwalifikacja!
Na koniec prezes Komitetu Olimpijskiego przed Stadionem Narodowym.
Ze mną jest prezes Komitetu Olimpijskiego, pan Radosław Pieś... Panie Radosławie, czy to
Tak, jestem najlepszym prezesem i... Tak. Medale to tylko błyskotki. Liczy się to, jak i z kim spędzisz czas w te igrzyska, w jakim hotelu, ile członków rodziny pojedzie z tobą i czy Giertych się dopier... o finanse, czy nie.
Rzetelna TV. Kreskówka o Polsce.
Postaw nam kawę na Buy Coffee. Link w opisie.
Rzetelna TV, studio nagród w mieście WWA.